Dzień dobry. Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Proszę się nie obawiać, nie będzie to odcinek o kolejnym WS432 czy 442. Na warsztacie mam wzmacniacz WS4421 bodajże. I co mi przyszło do głowy, ponieważ kilka osób pytało mnie, jak zamontować, może nie jak zamontować, tylko jak zasilić diodę, która we wzmacniaczu WS432 zamontowana jest w tym miejscu, a sygnalizuje załączenie zasilania. Tutaj w tych wzmacniaczach 442 tej diody nie ma, ponieważ napięcie zasilania, które jest pobierane z zasilacza z tego miejsca, we wzmacniaczu 432 zasila właśnie tę diodę i tutaj w tym miejscu jest jeszcze rezystor, a w tym wzmacniaczu to napięcie wykorzystane jest do zasilenia tej listwy diod LED, które sygnalizują wybrane wejście oraz załączenie filtru kontur i filtra low. Tutaj przychodzi plus i poprzez te dwa rezystory zasilane są diody. Także tutaj nie będziemy mogli bezpośrednio z tych pinów zasilić diody LED, ale będzie trzeba albo tutaj dać rezystor i wtedy przez rezystor zasilić tę diodę, albo zwyczajnie wziąć zasilanie, które tutaj przychodzi, wziąć albo tutaj z tego miejsca, albo z tego miejsca, po którymś z tych rezystorów, ale to jeszcze sobie zaraz obejrzymy dokładnie na schemacie, jak to wygląda i wtedy podejmiemy decyzję. Aby dioda, którą tutaj wstawimy, nie różniła się zbytnio od diod, które tutaj już są, zamontujemy diodę z epoki, diodę z wylutu. Tutaj bodajże ta płytka jest z Toski, jeśli się nie mylę, i wykorzystamy którąś z tych diod. Zamontujemy do tej płyteczki, tutaj wlutujemy przewody i zasilimy ją albo z zasilacza bezpośrednio przez rezystor odpowiedni, albo po prostu weźmiemy sobie plus napięcia zasilania z tego miejsca lub z tego i temat będzie zamknięty. To teraz przyjrzymy się, jak to wygląda na schemacie. Spójrzmy zatem na schematy. Zaczniemy sobie od schematu wzmacniacza WS432.
Tutaj mamy sekcję zasilacza, zasilanie przedwzmacniacza i zasilanie przedwzmacniacza gramofonowego oraz diodę, o którą nam chodzi. Piny K33 i K34, do tych pinów dołączona jest dioda, która jest zamontowana na wskaźniku, na płytce wskaźników mocy, która nam sygnalizuje załączenie zasilania, czyli tak zwana dioda POWER. Zasilana ona jest z tego miejsca poprzez rezystor R406 4,7 kOhm. Tak jak pokazywałem płytkę ze wzmacniacza WS442, tam w tym miejscu jest zworka. Teraz sobie otworzymy schemat WS442. WS442. Powiększymy sobie, żeby było lepiej widać. OK. Pin K33, K34. Jak widać, rezystora już tutaj nie ma na płytce. Natomiast są dwa rezystory 2,2 kOhm, które są na płytce razem z diodami. Jedna sekcja to są diody, które wskazują nam aktywne wejście, czyli zasilane są z tego rezystora te diody. I kolejne dwie diody zasilane z tego rezystora. To jest dioda, która wskazuje nam załączenie filtra low i dioda, która nam wskazuje pracę, załączenie filtra kontur. I tak sobie wymyśliłem, tak sobie to rozkminiłem, że ponieważ mogą być jednocześnie załączone, może być jednocześnie załączony i filtr kontur, i filtr low, czyli te dwie diody mogą się świecić jednocześnie, a tutaj w tym przypadku ta sekcja diod zazwyczaj jest tak, że świeci się tylko jedna dioda. Oczywiście można wcisnąć dwa wejścia, tak isostaty wcisnąć, że będą się świeciły dwie diody, no ale jaki jest sens? Jaki jest sens, aby dwa wejścia były aktywne? No chyba żaden. Dlatego też tutaj zazwyczaj świeci się tylko jedna dioda. Także jeżeli tutaj w tym miejscu byśmy się podłączyli zasilaniem tej diody POWER, którą wlutowałem na płytkę wskaźników mocy, to te rezystory będą mniej więcej podobnie obciążone. Mój pomysł jest taki, aby zasilić diodę, masę weźmiemy z tego punktu K34, a plus weźmiemy za rezystora R7. Także tutaj na płytce, na której zamontowane są te diody i te dwa rezystory, jest dosyć sporo miejsca, jest się gdzie przewodem dolutować. Nie będziemy dokładać dodatkowych rezystorów. Po pierwsze, mój pomysł był taki, aby tutaj do tego punktu lutowniczego, do tej złączki lutowniczej dolutować rezystor i przewód z diody dolutować do drugiej nóżki rezystora, ale uważam, że jest to zbędne. To, co tutaj wymyśliłem, że z tego miejsca damy zasilanie tej diody, myślę, że w zupełności spełni swoje zadanie. Także nie pozostaje nam nic innego, nie pozostaje mi nic innego, jak dolutować te przewody i zobaczymy, jak diody będą się świeciły. No dobrze, dioda zamontowana, przewody podłączone. Także dioda, jak widać, świeci. Zaraz pokażę, gdzie ją podłączyłem. I myślę, że to spełni swoje zadanie. Taki prosty, mały upgrade'ik, ale zawsze to coś, zawsze widać, że wzmacniacz jest zasilany. No chociaż jeżeli będziemy mieli wybrane jakieś wejście, no to dioda, która wskazuje aktualne wejście, również będzie sygnalizowała napięcie i jeżeli żarówki nie będą spalone podświetlenia, też będą nam sygnalizowały, że wzmacniacz jest włączony. No dobrze, tyle teorii. Teraz pokażę, gdzie podłączyłem zasilanie diody. No i na tym zakończymy ten krótki odcinek. Mam nadzieję, że tych kilka osób, które pytały się, gdzie podłączyć, jak podłączyć tę diodę, której tutaj brakuje na wskaźniku, będą mogły sobie tą małą, drobną przeróbkę już zrobić. Dobrze, wyłączę wzmacniacz <clears throat> i pokażę, gdzie cały czas żaróweczka w szeregu, ponieważ troszeczkę wzmacniacz był porozbierany, to cały czas żarówka w szeregu. No dobrze, kadr zmieniłem, obróciłem wzmacniaczyk. To teraz pokażę, gdzie przylutowałem przewody od zasilania diody. Tutaj mamy plus. Za tym rezystorem na tej listwie idzie zasilanie diod, które wskazują aktywne wejście. Tutaj się dolutowałem. Oczywiście to jest tylko na próbę. Ten przewód zaraz zostanie odpowiednio przycięty, skrócony, zarobiony i będzie to wszystko schludnie i ładnie. Czyli w tym miejscu, żeby to światło nie zgłupiało, w tym miejscu się podpiąłem po tym rezystorze. Tu przychodzi zasilanie z zasilacza około 50 V, spadek napięcia na tym rezystorze i tutaj mamy zasilanie diody. Tutaj jest plus, a minus pociągnąłem bezpośrednio z zasilacza. No złap tego zoomka.
Z zasilacza złączka K34. Także tutaj jest minus diody przylutowany, a tutaj jest przylutowany plus diody i wtedy w ten sposób oto mamy diodę zasiloną. Przeróbka niewielka, upgrade też niewielki, no ale kilka osób się pytało, dlatego postanowiłem to pokazać. Mam okazję, bo akurat robię wzmacniacz, w którym tej diody nie było. Zawsze to tam coś jest uzupełnione. No dobrze, to wszystko w tym króciutkim odcinku. Mam nadzieję, że komuś się to przyda. Teraz we wzmacniaczu biorę się za montowanie elementów opóźnionego załączania i zabezpieczenia przed składową stałą. I to będzie dalszy ciąg moich prac. Kończymy te moje rozważania na temat zasilania jednej diody we wzmacniaczu. Pozdrawiam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie i do zobaczenia, do usłyszenia w następnym odcinku.